Krajowy Fundusz Szkoleniowy jest rozwiązaniem zaprojektowanym przez ministra pracy i polityki społecznej oraz finansowanym ze środków Funduszu Pracy. Jest on przeznaczony dla pracodawców wspomagających przekwalifikowanie lub aktualizację wiedzy i umiejętności osób pracujących. Powiatowy Urząd Pracy w Lesznie otrzymał już pulę środków na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok.
Na naszej stronie internetowej znajdują się informacje dotyczące priorytetów wydatkowania środków, także wszystkich pracodawców zainteresowanych skorzystaniem z tej formy wsparcia zapraszam. Są tam szczegółowe wytyczne również ministerstwa dotyczące zasad wydatkowania tych środków i szczegółowym opisem tych priorytetów. W pierwszej kolejności będziemy realizować, oczywiście wydatkować środki z tak zwanej puli ministra do spraw pracy. Natomiast również w późniejszym okresie będziemy wnioskowali o środki rezerwy z tego też funduszu. Natomiast o wsparcie w ramach Krajowego Funduszu Szkoleniowego mogą starać się tylko i wyłącznie pracodawcy, czyli podmioty, które zatrudniają minimum jednego pracownika.
Nabory ruszą w lutym. Dodatkowych informacji udzielają pracownice Powiatowego Urzędu Pracy w Lesznie Małgorzata Ratajczak i Michalina Badalińska. Kontakt telefoniczny sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt sześćdziesiąt siedem lub sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt cztery trzydzieści trzy.